Szok! To jest pierwsza na świecie wizualna tablica A I, która może totalnie, naprawdę totalnie zmienić sposób, w jaki pracujesz, uczysz się, czy po prostu ogarniasz jakieś informacje. Działa jak taka interaktywna tablica, na którą możesz rzucić no, dosłownie wszystko. Nie wiem, P D F-y, Wordy, Excele, filmy, arkusze, strategie, zdjęcia, a ona ogarnie cały ten chaos, który stworzysz tak naprawdę w jednym miejscu. Przetestowałem to między innymi. Wrzuciłem, nie wiem, badania konkurencji, dokumenty strategiczne, czy filmy z YouTube'a, a to A I tak naprawdę w sekundę wszystko przeanalizowało i podało mi uporządkowane wnioski z przypisami. Potem chciałem pogłębić ten temat. Wystarczyło tak naprawdę zaznaczyć fragment i poprosić o rozwinięcie. Ale najlepsze tak naprawdę dopiero, co mnie rozwaliło później, to to, że cały zespół może pracować na tej samej tablicy, a A I w tle po prostu to porządkuje, streszcza, łączy pomysły tak naprawdę w czasie rzeczywistym. To dosłownie jakbyś miał, nie wiem, inteligentnego asystenta takiego badawczego, który pracuje razem z tobą. Koniec, nie wiem, z rozrzuconymi plikami po różnych platformach. Tak naprawdę wszystko masz w jednym, w jednym miejscu. Więc jeżeli chcesz link do tego narzędzia, napisz w komentarzu tablica, a ja Ci go wyślę w wiadomości prywatnej. Tylko pamiętaj, mogę pisać do osób, które mnie obserwują.